Witam w Trójmiejskiej Przychodni Weterynaryjnej. Ja się nazywam Klementyna Maszewska, jestem lekarzem weterynarii oraz kierownikiem oddziału na Bulońskiej. Nasz zespół składa się z lekarzy weterynarii, techników oraz administracji. Zapraszam do zwiedzania. Bez Anny Roszewskiej nie wyobrażamy sobie pracy. Tutaj możecie Państwo umówić się na wizytę, odebrać leki zlecone przez lekarza weterynarii. Macie u nas możliwość również zakupienia karm specjalistycznych. W naszej przychodni pracuje 4 lekarzy. Zobaczymy, co teraz robią.
Dzień dobry, nazywam się Anna Marciniak. W Trójmiejskiej Przychodni na co dzień opiekuję się pacjentami internistycznymi, ze szczególnym uwzględnieniem pacjentów z problemami skórnymi i dermatologicznymi. W codziennej praktyce odpowiadam za wykonywanie oraz interpretację takich badań dodatkowych, jak m.in. trichogramy, zeskrobiny, wymazy, biopsje cienkoigłowe czy interpretację preparatów cytologicznych. Także mikroskop jest moim nieodłącznym narzędziem codziennej pracy.
Nazywam się Justyna Kowalik. W Trójmiejskiej Przychodni Weterynaryjnej zajmuję się głównie interną psów i kotów. Udzielam również konsultacji uronefrologicznych. Podczas takiej konsultacji wykonywane są m.in. badania USG, badanie rentgenowskie lub pomiar ciśnienia krwi.
Nasza przychodnia gwarantuje Państwu również możliwość konsultacji z gastroenterologiem, doktorem nauk medycyny weterynaryjnej Karoliną Malewską.
Może być tak, że on się bardzo niekomfortowo czuje na przykład.
Teraz zapraszam Państwa do miejsca, gdzie opiekunowie nie mają wstępu. To jest nasz szpital dzienny oraz sala zabiegowa. Szpitalem rządzą techniczki weterynarii Magdalena Kostrzewa i Joanna Wiśniewska. One dbają o to, żeby Wasi pacjenci mieli jak najlepszą opiekę dzienną. Dziewczyny właśnie zakładają wenflon jednemu z naszych pacjentów. Gwarantuję Państwu, że staramy się, aby Wasi pupile mieli u nas jak najlepszą opiekę. Traktujemy ich wszystkich jak swoje własne zwierzęta. Tutaj poza szpitalem dziennym odbywają się również zabiegi stomatologiczne. Tutaj doktor Ania Marciniak bada preparaty cytologiczne swoich pacjentów dermatologicznych, a za ścianą mamy salę chirurgii miękkiej. Ja w przychodni zajmuję się głównie pacjentami stomatologicznymi oraz wykonuję zabiegi chirurgii miękkiej. Dziś mamy w planach zabieg sterylizacji kotki i usunięcie przetrwałych zębów mlecznych u tego psiaka. Pacjenci już czekają, dlatego zabieramy się do pracy.
Jesteśmy gotowi przyjąć pacjentów z każdym problemem. Zajmujemy się diagnostyką, leczeniem. Jeśli zajdzie taka potrzeba, przeprowadzimy zabieg chirurgiczny. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że byliście z nami i do zobaczenia na Bulońskiej.